Ladies and gentlemen, in the second fight of the evening of uh, X T B K S W eighty-seven, Josef Štummer faced Dawid Kareta. The ref, Tomasz Bronder, stopped the fight after four minutes and ten seconds of the very first round.
Ladies and gentlemen, your winner, by T K O, Kanar Dawid Kareta.
Dawid, zacznę od takiej małej anegdotki z twojego narożnika. Podszedłem tam i mówię: Dawid, co to była za walka? Ty po prostu w niego wjechałeś, chciałeś go w walce zniszczyć, a ty powiedziałeś, no nie miało tak być, miało być na spokojnie, ale chyba ci się podoba to, jak wyszło.
Przede wszystkim dobry wieczór, Trzyniec! Cieszę się, że jestem tutaj, bo jestem tak blisko swojego miasta, że czuję tak, jakbym bym był w domu. To jest mój dom.
Czy to był jeden z najlepszych występów w twojej karierze? Bo naprawdę my nie nadążaliśmy, żeby mówić, jak tych ciosów jest dużo trafionych, jak świetnie wyglądasz w tej walce.
A, nie wiem, czy to był najlepszy, ale na pewno będą jeszcze lepsze. Także serdecznie zapraszam.
Okay, so first of all, he would like to thank everyone here because he feels so close to home that he's actually at home. And maybe he wasn't sure if that was his best performance, but more better performances are still to come.
Szanowni Państwo, zwycięski dzisiaj w debiucie Dawid Kareta!